Cześć, mam na imię Rafał, jestem edukatorem w Akademii Smart Money Master. Chciałem Wam pokazać moje podejście do złota, na co ja zwracam uwagę, czego uczymy się w Akademii. Więc tak, jeżeli chodzi o analizę, to zaczynamy ją od najwyższego timeframe'u, czyli od miesięcznego. Później przejdziemy sobie na dzienny, godzinny i pięciominutowy. Więc z miesięcznego timeframe'u wygląda to następująco. Tu mieliśmy ostatnią strukturę wzrostową z miesiąca i tu mieliśmy jej kontynuację. Więc ten przedział jest nam najbliżej ceny, więc nim będziemy się bliżej dalej zajmować. Tak, czyli to jest nasze low i nasze high struktury miesięcznej. Z miesiąca wyznaczamy sobie także Fibonacciego i punkty zainteresowania, na które będziemy czekać. I widzimy, że ta konsolidacja i ta strefa tutaj będzie nas interesować, ponieważ jest ona w przedziale Fibonacciego, gdzie cena często się wraca przy na złocie, czyli sześć jeden osiem, i to miejsce będzie naszym punktem zainteresowania z przedziału jednego miesiąca. Ale zanim ta cena dojdzie tutaj, musi mieć odpowiednie potwierdzenia, czy cena chce już robić odpowiedni pullback. Więc z miesiąca przechodzimy sobie na timeframe dzienny. Na timeframe dziennym widzimy, że cena także tutaj konsolidowała przez dosyć długi okres czasu, ale możemy sobie też wyznaczyć odpowiednie struktury. Tu mieliśmy strukturę wzrostową, tu mieliśmy strukturę spadkową, czyli change of character. To było nasze low, to było nasze high i w tym momencie nasze high znowu zostało wybite. I tutaj mamy change of character na jednym dniu. Czyli te struktury już są nam niepotrzebne. Tu będzie nasze low na timeframe dziennym, a nasze high jest w tym samym miejscu co high timeframe'u miesięcznego. Rozciągamy sobie Fibonacciego od pełnego zakresu ceny w tym impulsie.
I możemy zauważyć, że przy poziomie sześć jeden osiem, od którego cena często reaguje na złocie, pokrywa się jakby z tą konsolidacją tutaj i tą świecą, strefą, o której będziemy, na którą będziemy czekać, aż cena do niej dojdzie i tutaj będziemy szukać potwierdzeń na wejścia na wzrost. Ale wiadomo, że cena zanim tutaj dojdzie, może minąć jeszcze kilka lub kilkanaście dni. Dlatego z timeframe'u dziennego wyznaczamy sobie także fair value gap. Fair value gap na jednym dniu. Też widzimy, że tutaj był fair value gap, ale w piątek został on dwudziestego piątego października, widzicie, został już on już wypełniony. A fair value gap ma to do siebie, że cena lubi go wypełniać. Z dziennego timeframe'u zobaczmy, jak to wygląda na godzinie. Na timeframe'ie godzinnym nasza struktura jest też wzrostowa, tak? Czyli zaznaczamy sobie naszą ostatnią strukturę wzrostową w timeframe'ie godzinnym tutaj. Wyznaczamy sobie nasze high na, godzin, na godzinnym timeframe'ie. Też nie zostało wybite. I nasze low, które widzimy, że zostało wybite, więc naszym, nasze low staje się change of character na timeframe'ie godzinnym. Czyli z niższego timeframe'u widzimy, że timeframe dzienny tak chce już zawracać, bo główna struktura godzinna została wybita na spadki. Ale zanim to się wszystko jeszcze wydarzy, to timeframe godzinny widzimy, że chce zrobić pullback. Z timeframe'u godzinnego także zaznaczmy sobie nasze low i nasze high. Rozłóżmy sobie naszego Fibonacciego. I też widzimy, że ten fair value gap z dnia pokrywa nam się z poziomem Fibonacciego. I co mi daje takie potwierdzenie, że cena na godzinie chce robić pullback? Przybliżmy się ostatniej, ostatniej cenie i widzimy, że cena zeszła do poziomu trzy osiem osiem pięć, zrobiła odpowiedni pullback do góry, odpowiedni pullback w dół i wytworzyła nam pierwszą strukturę wewnętrzną z timeframe'u godzinnego.
Co daje mi potwierdzenie, że cena chce zrobić pullback na godzinie struktury głównej. Tak samo tutaj, na tym, na tej wewnętrznej strukturze wyznaczymy sobie Fibonacciego i widzimy, że cena, ta świeca została zmitigowana, ta także została zmitigowana, ale ta nie. Więc ta świeca tutaj była naszym punktem zainteresowania w piątek, by móc zagrywać tutaj na wzrost. Reakcja była. Zobaczmy, jak to wygląda na timeframe'ie pięciominutowym. Na timeframe pięciominutowym robimy dokładnie to samo, czyli odnajdujemy sobie nasze struktury główne, a jak będziemy już mieć strukturę główną, wyznaczamy sobie naszą strukturę wewnętrzną, jeżeli oczywiście taka będzie. Widzimy, że wróćmy sobie tutaj, że tu były ostatnie spadki, tu mamy wzrosty, wzrosty, wzrosty. Tu była struktura ostatnia wzrostowa. Tutaj, bo z pięć minut. Tak samo to było nasze high, to było nasze low. Widzimy, że to low zostało wybite na spadki, czyli change of character na pięciu minutach. To było nasze low. Przepraszam, tutaj było nasze low, tutaj było nasze high. Widzimy, że cena robiła odpowiedni pullback. Zauważmy też, że rozkładając sobie Fibonacciego, cena zareagowała od poziomów ekstremalnych i kontynuowała naszą strukturę główną z pięciu minut na spadki. Czy tu mamy kontynuację trendu na pięciu minutach, reakcja od ostatniej niezmitigowanej świeczki i impuls do góry. Jeżeli chodzi o jutrzejszy dzień, czyli poniedziałek, na co będę czekał? Będę czekał na to, żeby tutaj wybiło nam tą strukturę wewnętrzną z pięciu minut. I jeżeli będzie taka okazja, cena cofnie się do tych poziomów i będę szukał krótkiej transakcji dwa do jednego do tych poziomów tutaj. Chyba że wcześniej cena już zmityguje tą świecę i będzie chciała kontynuować spadki lub wypełni fair value gap, który się tutaj wytworzył. Tutaj też powstało nam ładne liquidity, które cena też będzie chciała zabrać.
Ale tak naprawdę zobaczymy, co wydarzy się na otwarciu Azji. Bo pamiętajcie, że nie wróżymy i nie przewidujemy przyszłości, tylko reagujemy na to, co rynek nam pokazuje. Jeżeli będzie możliwość i wytworzy się tutaj struktura wewnętrzna, będę próbował zagrać ją do struktury głównej, do tej konsolidacji tutaj. Lecz jeżeli cena może już zmienić tutaj strukturę główną, czyli zmieni się B O S na change of character z pięciu minut, no to tak samo poczekam, aż cena zrobi powrót i będę grał na wzrost, bo z timeframe'u wyższego wiem, że cena chce pnąć się do góry. Widzimy też, że tu od dołu tworzy się ładne liquidity, co daje nam kolejne potwierdzenie, że w końcu cena będzie chciała to zebrać. Widzimy też, to co mówiłem wcześniej, zmianę struktury na godzinie na spadki. Jeżeli tu nam się wytworzą trzy odbicia, cena zareaguje od tych poziomów. Tutaj będę szukał zmiany struktury na pięciu minutach na spadki, wejście w transakcję i można tutaj coś ugrać. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, jakie mamy podejście i nauczyć się analizy w ten sposób, czyli bez zbędnych wskaźników, to dołącz do naszego Discorda. Pamiętaj też, że wszystkie treści zawarte w tym filmiku służą tylko celom edukacyjnym i nie są poradą finansową. Dzięki, cześć.